Zaolzie to kiedyś był polski teren i dlatego tutaj jest bardzo silna grupa Polaków, tutaj Zaolzianów, którzy to tu cały czas podtrzymują i bardzo taka tradycja silna tutaj jest. Ci Polacy tutaj są bardzo takimi silnymi patriotami. No a my 16 lat jesteśmy małżeństwem. Poznaliśmy się w Polsce, na Bieszczadach.
Pochodzę ze Śląska, mam polskie szkoły podstawowe i średnią szkołę mam także polską. Szkoły skończyłam tutaj w Czechach.
My jesteśmy rodziną, która ma 4 dzieci, z tego trzech synów mamy własnych, biologicznych, a córkę mamy z domu dziecka.
Mieliśmy całkiem inne wyobrażenie, kiedy skończyliśmy całe to szkolenie, kiedy widzieliśmy te dzieci w tym domu dziecka, przeszliśmy chyba 3 domy dziecka.
Trwało to rok czasu, zanim mogliśmy zostać rodziną zastępczą.
No super, ładnie. No, to jest złote poświęcenie.
A co jeszcze?
Postanowiliśmy, że chcemy pomóc dziecku. Nie, że chcemy do swojego zaspokojenia mieć dzieci, bo tam były pary, które nie miały dzieci i chciały dziecko, żeby spełniło się jej rodzicielstwo. Myśmy to nie potrzebowali. Myśmy sobie dali, że chcemy pomóc dziecku. I że które dziecko nam dają, to weźmiemy. Mąż jeszcze powiedział, dobra, ale nie będzie to dziecko ze żadnym zdrowotnym problemem. Ja odpowiedziałam, jasne.
Ale później jak się dowiedzieliśmy o Pauli i jak ta pani dyrektor nam powiedziała, że o takie dzieci nikt nie ma interesu, to mówiliśmy, kto inny takiemu dziecku pomoże, jeżeli nie ludzie, którzy chcą komuś pomóc. Jak przyjechaliśmy do tego domu dziecka, to za 2,5 godziny odjeżdżaliśmy do domu z Pauliną.
Ja umiem biegać.
Zapinamy.
No.
Tak, rozjeżdża się. Powolutku, powolutku i do 7,5 dochodzimy i 10 minut biegamy.
Ja. No.
I biegamy, biegamy. Nauczyła się na tym biegać, nie umiała. Stawiała te nóżki tak trochę do przodu, a teraz ładnie biega.
No bo jak widzicie.
Bardzo lubi sport i taki jakby adrenalinowy sport. Zjeżdżać z górki na dół bardzo szybko.
Jeździ sama na rowerze.
A jak sobie radzi z rowerem?
No jak sobie radzi, no dobrze, ja biegnę przed nią, a ona za mną. <laughs> Tylko że teraz już ma duże kółka i ja nie nadążam, żeby przed nią biegać i kupiliśmy tandemowy rower.
Ini pomału jedzie.
Miała 3 lata, w 3 latach ważyła 8 kg, nie reagowała na swoje imię, była na pampersach całkowicie, nie umiała gryźć. Czasami nie szło na to patrzeć, jakie ona histerię wyprawiała i co wszystko ona przy tym jedzeniu robiła.
Paulina przez 3 lata w ogóle jadła miksowaną strawę i w ogóle nie znała, co to jest gryźć. Ja myślałam, niemożliwe. Ugotowałam zupę, trochę to widelcem zgniotłam i musi jeść, ma głód, musi jeść. Nie dała rady. To jedzenie wlazło jej jakby do gardła i z powrotem się wysuwało, że parskała przez cały ten duży tutaj stół. <laughs> Kiedy już ten odruch widzieliśmy, to chłopcy brali talerze, uciekali, bo to było wszędzie. I to jest wszystko z tego, że to było zaniedbane. Po roku ciężkiej pracy, przed każdym jedzeniem 3 razy do dnia, no, pierwszy raz pogryzła takie cukierki. No, takie szczęście, takie satysfakcje.
O, widzisz tam?
Zaśpiewasz Kto je panem dżunglę? No.
To jest L, U, U, A, W, D, bubla, bubla.
Kto je panem dżunglę? Kto panem? Bubla, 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 to je panem mym.
Panemy, to Jezus.
Rzeknu wam to. On chyba przed rokiem zaczęła trochę z tym głoskiem intonować.
On
Ona nie mówiła chyba do 6 roku życia w ogóle. I później po troszeczce, każdą literkę A, B, uczyliśmy ją, cały alfabet. I trochę zaczęła mówić. Zmieniać głosu, intonację zaczęła dopiero tak przed rokiem. Jest to dla nas zagadka, dlaczego ona
Bez pasmo my, ale pan jak.
no, trochę zaczyna śpiewać, ale malutko.
Dzieciaki Paulę przyjęły bardzo dobrze i widzieliśmy, że jest to i dla nich taka szkoła jakby nowa, dlatego że póki człowiek się nie spotka z czymś takim, to nie jest to normalne zjawisko, że chce pomagać i chce coś robić dla drugiego.
Tak jak ona się musiała do nas przyzwyczaić, tak musieli się i chłopcy przyzwyczaić. Najstarszy to tak przeżywał można najbardziej, wszystko tak w sobie trzymał, aż w końcu wybuchnął, wypłakał. Ja sobie też popłakałam z nim i jakośśmy to przekonali. Ten młodszy synek On nie lubił się całować, a kiedy dostaliśmy Pawlę, to stał przy mnie, ja go mogłam całować od głowy do stóp i tak trzymał. <laughs> Pozazdrościł, jak był jakiś czas pozazdrościł i przyzwyczaił się.
A najwięcej zauważaliśmy, jak urodził się nam po Pauli, po 3 latach się nam urodził syn, który ma dzisiaj 4,5 roku. On już wszystko traktował normalnie. Dla niego on się z tym urodził, Paula już tutaj była, ona się ubiera, on widzi, że coś ubiera odwrotnie, idzie, przewróci jej i znowu idzie dalej. On już to traktuje tak całkiem normalnie, że jest to normalny tok życia i choć ona jest dosyć samodzielna, ale są takie sytuacje, w których jej trzeba coś pomóc. Jest 10 par butów w werandzie, no to ona czasami szuka, on przyjdzie, poda jej te jej i ona sobie ubierze i idzie dalej. To jest normalne życie dla niego. I to same zauważaliśmy w szkołach, że te dzieci się bardzo dobrze przyzwyczają. Największy problem w szkołach był z rodzicami. Głównie na wywiadówkach bombardowali tego nauczyciela, że jak to jest możliwe, że z ich dziećmi, ich normalnymi dziećmi, które są super, chodzi z nimi ktoś, który jest niepełnosprawny.
No. Co to jest za literka?
Ma.
A dalej?
A.
A całe?
Ma. Ta.
Nie, nie.
Ma. Ma.
Do szkoły najpierw chodziła do normalnej szkoły, była integrowana między normalne dzieci. I jak przyszedł kryzys finansowy, to zabrakło pieniędzy na asystenta i Paula musiała przejść do szkoły specjalnej. Tylko że przejawiła się i lekka mózgowa dysfunkcja.
No, logiczne myślenie, bardzo ciężko u niej jest coś zrozumieć, taka matematyka, coś na dodawanie. Ona nie czuje to, że to jest potrzebne do jej życia i taka abstrakcja jest to do niej. Ciężko jest to nauczyć.
Jak się fajnie patrzy na tym zdjęciu na wprost, nie? Paula.
Tutaj Pawla jest na ściance wspinaczkowej. Wspinała się. W ogóle bez strachu.
No, uśmiechnięta, szczęśliwa, zjeżdża na uprzęży, tak? Ze ściany już po zdobyciu.
Jeszcze nie miała tyle siły, żeby wyleźć do połowy tylko wyszła.
Paula, ona jest bardzo odważna i jak jesteśmy gdzieś na wycieczce w lesie, ona nie chce nawet, żeby jej ktoś trzymał za rękę. Ona chce iść sama, wywraca się między tymi gałęziami, potyka się, ale sama. Nie wiem, czy nie myśli nad tym, żeby tam mogła być jakaś przepaść albo coś. Ona idzie, ona idzie.
No bardzo się cieszy. Bardzo to lubi, że coś umie samodzielnie zrobić. Ona to potrzebuje jakby do swojej osobowości. To samo jest z pływaniem. Ja pływam, ona już samodzielnie pływa, ja pływam z nią, ona mnie czuje, ale ma swój tor. Jak dopływa do ściany, dotyka się ściany, odwraca się i płynie z powrotem.
W jedną stronę zawsze pływie żabką, a w drugą stronę pływie na plecach.
Ja umiem na basenie, jak na babełku też.
No, a na basenie jest taka ślizgawka, też lubi się ślizgać.
Ja umiem.
Po prostu lubi wszystko robić, lubi życie.
Tak.
Pływasz, no, pływasz.
No, na rany chodzę.
A na fortepian chodzi, mówi.
Wiesz? Na rany. Chodzę do walenkowej mamy.
No.
Jaka na koniki jedu.
Chodzi na hipoterapię, to jest terapia z końmi i ona takie cuda, co ona wymyśla na tym koniu, to te asystentki, to one czasami nie dają sobie z nią rady, dlatego że ona stoi na koniu i ona siedzi do tyłu, i siedzi do przodu i skacze i jest odważna, no jest czasami aż za odważna.
Chciałaby mieć pieska.
A to nikt a heda. Dwie mam hedy.
Ma już dwa pieski, chodzimy na takie ćwiczenia na pieski, nazywa się to kanistoterapia.
A pies mi to widzę.
Nazywa się Tony i Heda.
Hedo, hedo, posem, lehni, sedni.
Tony?
Hedo, na.
I słucha ciebie?
Ja, Mileda. A Majowie?
Piesek szuka takie cukierki. Zawsze spróbujemy skryć te cukierki gdzieś na Paulince, gdzieś tutaj pod pachą albo gdzieś na plecy, a ten piesek zawsze tak liże ją i Paulinka się tak z nim zaznajamia.
Tu, tu. Tu, tu, tu.
I bardzo to lubi, łechta ją to i bardzo to kicie.
Aha, to wetało. Hał, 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 hał. Heda sekala. Hał, hał, hał.
No tutaj widać, Pawla jest z żółtym kaskiem i
Z tym żółtym kaskiem.
No, z całkiem niezłą prędkością leci dziób, nie?
zjeżdża na dół.
Tu trochę kijkami ją.
To jeszcze były początki, to jeszcze jest bez krótkofalówki.
Kijkami ją trochę kieruje. Tu zawsze, Pawli, stój, stój, krzyczałam, no ale nie się zatrzymała tak zawsze do tych siatek, no. I ja niekiedy czasem z nią, ją jeszcze zdążyła podebrać, ale do tych siatek poszliśmy obydwie. No. <laughs> Początki są zawsze trudne u niej, ale udaje się. Usilną pracą i takim wytrwaniem. Mamy, jak Paulinka, tak ja mamy krótkofalówkę. No i ja mówię do niej cały czas i ona mnie słucha przez słuchawki. Tak się porozumiewamy.
Za chwilę mamy.
W uchu masz słuchawkę.
A maminka mi do toho mówi. Do toho maminka mi mówi.
A co ci mówię?
No, a ja jadę.
Co ci říkam? Gdzie masz jet? No? Do lewa, do prawa.
Do lewa, a gdzie jeszcze?
Aha.
I mówię cały czas do prawa, do lewa, do prawa, do lewa.
Zatrzymaj.
Zatrzymaj. Paula jest oznaczona, ma taki ubiór.
Taką refleksyjną kamizelkę i z takim znakiem niewidomego z tyłu i z przodu. I ludzie już wiedzą, że... No ale tak czy tak trzeba uważać.
Paulina, kiedy się urodziła, urodziła się w 26 tygodniu ciąży, ważyła 71 deko. Po 9 tygodniach zaczęła się jej odklejać siatkówka. To szło tak szybko, że lekarze nie zdążyli nic z tym zrobić. No i nerw, który łączy oko z mózgiem, odumarł, także z ludzkiego punktu widzenia nie ma pomocy. Praktycznie wzroku nie zażyła, dlatego że 9 tygodni to jeszcze było całkiem małe dziecko, które, a na więcej z 70 dekami, no to ona mogła mieć koło kilograma po tych 9 tygodniach.
No jak to będzie? Jak będziemy z nią chodzić? Po domu, jak będzie się przemieszczać? Jak będzie spać? Czy będzie w ogóle mnie potrzebowała do każdego kroku? Jak to będzie? Takie mnie zaczęły gonić myśli po głowie.
I dzisiaj te obawy, które mieliśmy, jak się będzie poruszać po mieszkaniu, co wszystko będziemy musieli zmienić, jak będziemy musieli przystosować mieszkanie do niej, nic nie było trzeba. Tutaj mamy w przedpokoju kręcone schody i ona czasami, jak patrzymy na nią, ona idzie prosto w te schody, a jak jest 10 centymetrów przed schodami, ona ugnie i idzie tak, żeby nie uderzyła do tych schodów. Nie wiem, jakim sposobem to robi, czy te dźwięki się jakoś odbijają, ale słuch ma bardzo dobrze wywinięty. I
Ty masz nogi. O. Przepraszam. Ty masz nogę.
Mam, nawet dwie.
Ja.
Lubi drugich ludzi. Przywita się, zaraz tych ludzi dotyka, bo ona widzi rękami i ona potrzebuje się popatrzeć na tego człowieka rękami. No i ona go dotyka, dotyka. Niektórym ludziom jest to bardzo nieprzyjemne, ale ręce to jej wzrok. I czasem niekiedy ten najmłodszy synek woła: Pauluś, zostaw mi tę zabawkę, bo mi ją zniszczysz, ty nie widzisz. A Pawla na niego krzyczy: widzę, rękami.
To masz. To masz. To ma jak ten.
To jest mikrofon, wiesz? Tu się do tego mówi.
Yeah.
No.
I zabiorę ciebie, wiesz?
No.
Wszystkie te dźwięki schowałem na taką małą kartę.
Yeah.
Połknął je mikrofon, przez taki wąski, mały drut poszło to do środka i cię zabiorę do Polski.
Yeah. Mhm.